Witajcie. Chcieliśmy dzisiaj przybliżyć troszeczkę temat, jakim jest grupa maszyn akumulatorowych Husqvarna. Mamy tutaj przekrój tego, co możemy spotkać, jeżeli chodzi o maszyny akumulatorowe. Jak się pewnie domyślacie, no jedyne sensowne rozwiązanie to jest kompatybilność baterii do wszystkich urządzeń, czyli mając baterię i ładowarkę, możemy tutaj mieć kilka urządzeń, do których będziemy tą baterię wykorzystywać. I na przykład pilarka jednoręczna, maszyna akumulatorowa, bardzo lekka, nawet lżejsza od swojego odpowiednika spalinowego. Jeżeli chodzi o moc i pracę, sprawdzaliśmy tą maszynę, mamy zadowolonych klientów. Co ciekawe, głównie to są nie arboryści, ale firmy zajmujące się wytwarzaniem konstrukcji dachowych, czyli gdzie się potrzebują przyciąć coś na wysokości jedną ręką, trzymają pilarkę, drugą ręką mogą się trzymać czy drabiny, czy nawet na rusztowaniu. Bardzo chwalą sobie te pilarki. No, nie potrzebują maszyn wielkiej mocy, ale potrzebują maszynę taką, którą będzie łatwo i szybko można było włączyć nawet jedną ręką. I teraz no, nie da się jedną ręką odpalić pilarki spalinowej, natomiast tutaj w tej chwili naciskamy tylko przycisk i pracujemy. Mamy też pilarkę klasyczną, z normalnym uchwytem oburęcznym. Moc jest porównywalna, nawet taka sama jednego i drugiego silnika, które w tych maszynach są, więc prowadnica tutaj jest troszeczkę dłuższa ze względu na to, żeby ta pilarka była lepiej wyważona. No, tutaj mamy prowadnicę krótszą i ona też jest naprawdę fajnie wyważona. Mamy dalej wykaszarkę. No i tutaj kilka słów. No, nie jest to maszyna, która w tej chwili jest w stanie zastąpić na przykład takie maszyny typu Husqvarna 545 RX, RXT, czyli takie maszyny o mocy w granicach 3 koni. Natomiast jeżeli chodzi o wykaszanie nawet bardzo dużych terenów, ale no nie bardzo mocno zarośniętych trawą, czy jakąś wysoką, dziką trawą, ale na przykład mamy firmę, która obsługuje zieleń miejską, kosząc park, zostają gdzieś tak zwane wąsy, tam gdzie nie można wjechać traktorkiem czy riderem. Taka maszyna świetnie sprawdza się przy dokaszaniu takich pozostałości. No jest ona przede wszystkim dużo bardziej cicha, na co jeszcze zwracają uwagę użytkownicy profesjonalni tych maszyn, to to, że możemy odwracać obroty głowicy. Zauważcie, że w tym wypadku mamy nożyk, który jest zaostrzony z dwóch stron, ze względu na to, że jednym przyciskiem na manetce możemy zmieniać obroty pracy silnika.
Silnik jest tutaj, to jest miejsce, gdzie w normalnej spalinowej wykaszarce jest przekładnia kątowa. Tu jest cały silnik, całe serce tej maszyny, którą zaraz sobie włączymy. Przyjrzymy się tutaj temu naszemu joystickowi do sterowania w tej maszynie. Sekundkę, włożymy tylko bateryjkę. Mamy tutaj uchwyt joystick, tak, z potencjometrem do gazu z trzema przyciskami. Pierwszy przycisk, wiadomo, służy do włączania maszyny. W tej chwili po włączeniu możemy nadawać ruchy głowicy. Też nie jest to włącznik zero-jedynkowy, tylko też jest to po prostu potencjometr, także możemy naprawdę w takich malutkich obrotach, na przykład tak jak teraz, przez większe. Tak jak przy maszynie spalinowej dozujemy gaz, tutaj jest podobnie. No i ten ostatni przycisk, o czym wspominaliśmy, dosyć istotna sprawa, bo głowica w wykaszarce w tej chwili obraca się w prawo. Nie wiem, czy to jest to widoczne. Widać. I zmieniamy stronę i głowica kręci się w lewo. Jeżeli chodzi o tą zmianę obrotu, jest to o tyle istotne, że na przykład kosząc trawnik gdzieś przy podmurówce czy przy chodniku, zawsze jest problem z tą trawą, która jest wrzucana przez maszynę na chodnik. Tutaj jeżeli mamy opcję zmiany obrotów i odrobinę wprawy, możemy dokaszać wszystkie źdźbła trawy bez wrzucania, śmiecenia tą trawą na jakieś chodniki, przejścia, kostkę, cokolwiek tam. Co dalej? Mamy też nożyce do żywopłotu. Tutaj w tym wypadku akurat model taki do prac, do użytku przydomowego 115 IHD 45. Natomiast nożyce, które też myślę, że śmiało mogą zastąpić maszynę spalinową, są dużo bardziej ciche, a jeżeli chodzi o cięcie, mogą się one niemalże równać z tymi maszynami spalinowymi. Teraz jeszcze powiemy kilka słów na temat kosiarki. Kosiarka też jest kompatybilna z tą samą baterią. Wkładamy baterię. Mamy tutaj nawet taki włącznik w postaci kluczyka. To jest takie dodatkowe zabezpieczenie. A za chwilkę pokażemy ten panel sterowania, który jest na uchwycie. Tak wygląda nasz panel sterowania. Możemy sobie w tym miejscu sprawdzić też stan naładowania akumulatora. My akurat mamy prawie rozładowany. Mamy włącznik, funkcja Safe E, o której też zaraz wspomnimy, i co jest bardzo ważne, w tej kosiarce mamy napęd.
Napęd, który jest regulowany, tak? Mamy 4 prędkości standardowo. Zajączek szybko, żółwik wolno. Jeśli chodzi o ten przycisk E. Jest to funkcja, która nazywa się Save E. Po naciśnięciu tego przycisku, może to zaprezentujemy, w tej chwili funkcja jest wyłączona. I o co mi chodzi? Zwróćcie uwagę na hałas, że on będzie delikatnie zredukowany po włączeniu funkcji Save E. Te obroty troszeczkę spadają. Jest to związane z ograniczeniem mocy maszyny kosztem wydłużenia pracy tej maszyny na akumulatorze. Więc jeżeli mamy na przykład, jesteśmy przy kosiarce, jeżeli mamy trawę niską, nie jest ona wysoka, nie jest jakaś bardzo gęsta, włączając funkcję Save E zmniejszamy moc silnika, ale wydłużamy czas pracy na tej baterii. I to działa w każdej maszynie akumulatorowej Husqvarna. Ten przycisk zawsze wygląda tak samo, jest to po prostu literka E, biała na zielonym tle, która sugeruje coś, co będzie eko. Na innym filmie z naszego kanału pokazywaliśmy, jak działa dmuchawa akumulatorowa Husqvarna. Natomiast na koniec chcielibyśmy dodać jeszcze kilka plusików dla tych maszyn. No, według mnie największy plus to jest bardzo niski hałas podczas pracy tymi maszynami. No, bez względu na to, czy byśmy porównywali kosiarkę akumulatorową z kosiarką spalinową, czy byłaby to wykaszarka akumulatorowa porównywana z wykaszarką spalinową, czy pilarka. No, ten hałas jest naprawdę dużo, dużo mniej uciążliwy. Nie tylko dla nas, ale też w przypadku pracy kosiarką, wykaszarką, nawet i dla naszych sąsiadów. Dodatkowo łatwość obsługi tutaj też jest na plus ze względu na co. Nie musimy w przypadku maszyn dwusuwowych robić mieszanki paliwowo-olejowej. Mamy dużo mniej jakichś ruchomych części. Tak, te maszyny akumulatorowe myślę, że są przyszłością. Na koniec obowiązkowo musimy dodać o tym, żeby nie przechowywać akumulatora w maszynie wpiętego. Więc nigdy nie zostawiamy w tej pozycji, zawsze wypinamy przynajmniej tą baterię, a najlepiej tak do ją wyjąć. Na temat samych akumulatorów, ich przechowywania, pracy, o tym opowiemy w następnym odcinku.